Cześć, nazywam się Katarzyna Bronowska i mam przyjemność koordynować niezwykły projekt, jakim jest Digital Bridge Club, czyli wyjątkowa społeczność profesjonalistów z branży e-biznesu. Sama od lat zajmuję się e-commerce'em, marketingiem, technologią, czyli wszystkim tym, co szeroko możemy określić e-biznesem. Od zawsze uważam, że w mojej pracy najważniejszy jest rozwój, zarówno osobisty, jak i rozwój firmy, dla której pracuję. W związku z tym przez lata należałam do różnych organizacji zrzeszających ekspertów z branży i wiem, jak niezwykle ważne jest budowanie społeczności i tworzenie takiej platformy do wymiany wiedzy, doświadczenia, ale także do wspólnego spędzania czasu. Ma to bardzo pozytywny wpływ nie tylko na biznes sam w sobie, ale także na nas samych. Dlatego niezwykle bliska jest mi idea organizacji Digital Bridge, która z jednej strony zrzesza profesjonalistów, a z drugiej łączy praktyków z osobami, które dopiero wchodzą w ten świat e-biznesu i pomaga im się rozwijać i zdobywać wiedzę i doświadczenie. Dzięki temu powstała niezwykła sieć kontaktów do wymiany wiedzy, doświadczeń, a przede wszystkim do niezwykłej współpracy na wielu polach. Digital Bridge Club dzisiaj to społeczność absolwentów programów Digital Bridge, profesjonalistów, liderów w swoich branżach, którzy chcą dalej się rozwijać i dzielić wiedzą i doświadczeniem. Klub to coś więcej niż tylko networking. To miejsce, gdzie wiedza spotyka się z doświadczeniem, a rozmowa o biznesie z koleżeńską atmosferą. Digital Bridge Club dzisiaj to jeszcze stosunkowo mała grupa, ale wierzę, że to dopiero początek. Moim celem jest rozwój tej społeczności, budowania nowych formatów spotkań, angażowanie większej ilości członków i budowanie klubu, który realnie wpłynie na rozwój jego uczestników. Chciałabym, aby Digital Bridge Club stał się miejscem, do którego chce się wracać. Miejscem pełnym wartościowych pomysłów, inspiracji i wspaniałej atmosfery. Jeśli chcesz śledzić, co dzieje się w Digital Bridge Club, obserwuj nasze działania. Razem tworzymy miejsce, które łączy ludzi z pasją, a networking nabiera nowego znaczenia. Dzięki i do zobaczenia.